Nazywam się Wanda Kowalska, mam sześćdziesiąt jeden lat, a przez ostatnie pół roku moją najbliższą towarzyszką była cisza. Po śmierci syna, Piotra, dom nad jeziorem Błysk stał się bardziej muzeum niż domem. Każdy kąt krył wspomnienie, a każde zdjęcie było raną, której nie mogłam zagoić. Tamto październikowe popołudnie zaczęło się jak każde inne. Powietrze było ciężkie, ten rodzaj późnosezonowego ciepła, które klei się do skóry, nawet gdy liście już pożółkły. Właśnie nalałam sobie herbaty, gdy zauważyłam ruch na gruntowej drodze biegnącej wzdłuż jeziora. Srebrne kombi wzbiło obłok kurzu, jadąc zdecydowanie za szybko, jak na tę wąską ścieżkę. Zmrużyłam oczy, a serce podskoczyło mi do gardła, gdy rozpoznałam kierowcę. To była Justyna, moja synowa, wdowa po Piotrze. Nie rozmawiałyśmy od tygodni. Po pogrzebie zniknęła, ignorując każdy telefon, każdy list. Powtarzałam sobie, że potrzebuję czasu na żałobę, ale coś w sposobie, w jaki ten samochód zarzucił, w panice jej ruchów, mówiło mi, że żałoba nie była powodem jej przyjazdu. Zatrzymała się gwałtownie na samym brzegu jeziora, hamując tak ostro, że słyszałam pisk opon z ganku. Herbata wysunęła mi się z ręki, rozbijając się na drewnianej podłodze, ale nawet na to nie spojrzałam. Zamarłam, obserwując ją. Justyna wyskoczyła z samochodu, jakby ktoś ją gonił. Włosy miała rozczochrane, twarz czerwoną, jakby płakała, krzyczała albo robiła jedno i drugie. Otworzyła bagażnik, wyciągając brązową skórzaną walizkę. Tę samą, którą podarowałam jej i Piotrowi na ślub. Pamiętam, jak żartowałam, żebyście mogli zabrać kawałek domu, dokądkolwiek pojedziecie. Teraz, widząc ją w jej dłoniach, poczułam ciężar w piersi. Walizka wydawała się o wiele cięższa, niż można by wytłumaczyć ubraniami czy pamiątkami. Nerwowo rozejrzała się, upewniając się, że nikt nie patrzy. Potem, bez wahania, zawlekła walizkę na skraj wody. Krzyknęłam jej imię, ale wiatr pochłonął mój głos. Walnęła walizką raz, drugi, a za trzecim razem wrzuciła ją do jeziora. Uderzyła w wodę z takim hukiem, że ptaki zerwały się do lotu. Justyna stała tam przez chwilę, wpatrując się, jak walizka unosi się na powierzchni, a potem powoli zaczyna tonąć. Odwróciła się, wbiegła z powrotem do samochodu i odjechała, zostawiając za sobą tylko echo opon i obłok kurzu. Przez kilka sekund nie mogłam się ruszyć. Mój umysł próbował nadgonić to, co właśnie zobaczyły moje oczy. Nagle usłyszałam stłumiony, cichy dźwięk dochodzący z jeziora. Był delikatny, kruchy, ale nie dało się go pomylić. Płacz. Moje ciało zareagowało szybciej niż mózg. Zbiegłam z ganku, przemierzyłam pole, a sandały ślizgały mi się w błocie.
Woda była zimniejsza, niż się spodziewałam, gdy do niej weszłam, ale nie zatrzymałam się. Chwyciłam za rączkę walizki i pociągnęłam z całej siły. Była ciężka, tonęła szybko, ale udało mi się wyciągnąć ją na brzeg. Dźwięk powtórzył się, tym razem słabszy. Ręce mi drżały, gdy rozpinałam mokrą skórę. Zamek zaciął się, zardzewiały od wody. Rozdarłam go drżącymi palcami, a mój świat się zatrzymał. W środku, owinięte w przemoczony niebieski kocyk, leżało nowonarodzone dziecko. Jego usta były sine, skóra blada jak wosk. Przez jedną straszną sekundę myślałam, że już go nie ma. Potem, gdy przyłożyłam ucho do jego malutkiej piersi, poczułam go, słaby oddech, tak lekki, że prawie go przegapiłam. Żył. Upadłam na kolana, przyciskając to kruche ciałko do siebie, szepcząc w pustą przestrzeń. Trzymaj się, kochanie. Proszę, tylko się trzymaj. Krzyk syren przeciął ciszę pagórków piętnaście minut później, choć dla mnie to trwało godzinami. Siedziałam tam, na błotnistym brzegu, kołysząc dziecko przy piersi, szepcząc bezsensowne słowa, byle tylko utrzymać go przytomnego. Jego maleńkie paluszki chwyciły moją koszulę, ledwo wystarczająco silne, by się utrzymać. Kiedy przyjechali ratownicy medyczni, ledwo mogłam mówić. Udało mi się tylko wykrztusić. On żyje. Proszę, pomóżcie mu. Działali szybko. Jeden owinął dziecko kocem termicznym, a drugi sprawdził puls i drogi oddechowe. Hipotermia, powiedział jeden z nich, ale oddycha. Usłyszenie słowa oddycha było pierwszym razem, kiedy wydobyłam powietrze z płuc od momentu, gdy walizka uderzyła o wodę. Zabrali go do najbliższego szpitala w miastku, a ja pojechałam za nimi swoim samochodem, z trzęsącymi się dłońmi na kierownicy. Co kilka minut musiałam wycierać łzy, by widzieć drogę. Mój umysł wciąż odtwarzał obraz Justyny rzucającej walizkę, jej twarz była blada i zimna jak kamień. Powtarzałam sobie, że musi być jakieś wytłumaczenie. Musi być. W szpitalu personel pośpieszył z nim na intensywną terapię. Nie byłam rodziną, nie w sensie prawnym, więc musiałam błagać, by pozwolono mi zostać w poczekalni. Starsza pielęgniarka, pani Elżbieta, ulitowała się nade mną, przyniosła mi koc, kawę i powiedziała cicho: Zrobiła pani słusznie, kochana. Cokolwiek się stanie, uratowała pani dziś życie. Siedziałam tam, aż zapadła noc, wpatrując się w białe kafelki i sterylne ściany, modląc się o bicie serca, którego nie słyszałam. Kiedy w końcu wyszedł lekarz, wstałam tak szybko, że krzesło upadło za mną. Jest stabilny, powiedział lekarz, poprawiając okulary. To cud, że przeżył. Musiał być w wodzie krócej niż dziesięć minut. Ulga zalała mnie tak mocno, że prawie ugięły mi się kolana, ale nie trwała długo. Do pomieszczenia wszedł policjant z notatnikiem w ręku, jego ton był łagodny, ale stanowczy.
Pani Kowalska, musimy zadać kilka pytań. Chcieli szczegółów, czas, kolor samochodu, tablicę rejestracyjną, wszystko. Opowiedziałam im wszystko, co widziałam, każdy dźwięk, jaki usłyszałam. Kiedy powiedziałam, że to Justyna, moja synowa, rzuciła walizkę, wyraz twarzy policjanta lekko się zmienił. Zapytał, czy jestem pewna. Rozpoznałabym ją wszędzie, powiedziałam. Jej twarz, jej włosy, to była Justyna. Skinął głową, a potem pokazał mi coś na swoim telefonie. Zdjęcie. Justyna była na stacji benzynowej dziesięć kilometrów stąd. Stempel czasowy wskazywał dokładnie ten moment, kiedy widziałam ją nad jeziorem. Zacisnęło mi się gardło. To niemożliwe, wyszeptałam. Policjant zamknął notatnik. Sprawdzimy to. Proszę spróbować odpocząć, pani Kowalska. Odpocząć? Jak mogłam odpocząć, wiedząc, co widziałam, co wyciągnęłam z tego jeziora? Tej nocy siedziałam przy szpitalnym oknie i obserwowałam odbicie świateł miasta na szybie. Gdzieś w korytarzu cicho pikały maszyny, utrzymując przy życiu to małe życie. Nie wiedziałam jeszcze, że prawda, która na mnie czeka, będzie mroczniejsza, niż mogłam sobie wyobrazić i o wiele bliższa domu. Dwa dni później zostałam wezwana z powrotem do szpitala. Detektyw Kamiński, człowiek prowadzący sprawę, czekał na mnie przy stanowisku pielęgniarek. Jego wyraz twarzy był poważny, ale nie nieżyczliwy. Pani Kowalska, przeprowadziliśmy test D N A, na który pani zezwoliła, powiedział, zerkając w teczkę w dłoniach. Porównaliśmy go z dokumentacją medyczną pani syna. Wstrzymałam oddech. A to dziecko jest pani wnukiem, powiedział cicho. Biologicznym synem Piotra Kowalskiego i Justyny Bednarek. Przez kilka sekund nie mogłam przetworzyć tych słów. Mój wnuk. Dziecko, które znalazłam tonące w tym jeziorze, było moją własną krwią. Ugięły mi się kolana i musiałam chwycić się lejdy, by się utrzymać. Detektyw czekał cierpliwie, pozwalając, by zapadła cisza, zanim kontynuował. Czy wiedziała pani, że pani synowa była w ciąży przed wypadkiem pani syna? Zapytał. Pokręciłam głową. Nigdy nie powiedziała ani słowa. Jeśli była, ukrywała to przed wszystkimi. Westchnął. Ponownie otwieramy śledztwo w sprawie śmierci pani syna. Pierwotny raport stwierdzał awarię hamulców spowodowaną deszczem i złymi warunkami drogowymi, ale mechanik, z którym rozmawialiśmy, znalazł coś nietypowego. Przewód hamulcowy wyglądał na celowo przecięty. Serce zaczęło mi łomotać. Ledwo mogłam oddychać. Mówi pan, że ktoś go zabił? Detektyw nie odpowiedział bezpośrednio, ale jego milczenie mówiło więcej niż słowa. Pani Kowalska, pani synowa, odebrała po śmierci pani syna ubezpieczenie na życie w wysokości ośmiuset tysięcy złotych. Musimy ustalić, czy miała motyw.
Poczułam zimno. Justyna, kobieta, którą kiedyś nazywałam rodziną, kobieta, którą mój syn kochał całym sercem. Czy mogła to zrobić? Chciałam temu zaprzeczyć, uwierzyć, że to pomyłka. Ale obraz jej nad jeziorem wciąż migał mi w głowie. To przerażone spojrzenie na jej twarzy, gdy wrzucała walizkę do wody. Detektyw podał mi wizytówkę. Jeśli się z panią skontaktuję, proszę nie wchodzić w interakcję, natychmiast do mnie zadzwonić. Skinęłam głową, ściskając kartę jak koło ratunkowe. Kiedy wyszedł, odwróciłam się do okna żłobka. Przez szybę zobaczyłam mojego wnuka, tak małego, tak doskonałego, jego klatka piersiowa unosiła się i opadała w kruchych oddechach. Nie wiedział o koszmarze, który go tu sprowadził, ani o ciemności, która prawie go pochłonęła. Przycisnęłam dłoń do szyby i szepnęłam: Jesteś bezpieczny, Adamie. Obiecuję, że nigdy nie przejdziesz przez to, co twój ojciec. Ale w głębi duszy wiedziałam, że obietnice nic nie znaczą bez dowodów. A jeśli Justyna naprawdę za tym wszystkim stała, to uratowanie Adama nie będzie końcem mojej walki, będzie tylko początkiem. Następny tydzień zamienił się w burzę papierkowej roboty, wywiadów i bezsennych nocy. Zdecydowałam się na jedną rzecz z absolutną pewnością. Nie pozwolę, by Adam stał się kolejnym plikiem w systemie. Był moim wnukiem, ostatnim darem mojego syna i zrobię wszystko, co trzeba, by go chronić. Kiedy poszłam do ośrodka pomocy rodzinie, kobieta za biurkiem obdarzyła mnie uprzejmym, ale zmęczonym uśmiechem. Pani Kowalska, rozumiem, jak bardzo zależy pani na dziecku, powiedziała, przekładając stos formularzy. Ale w pani wieku stała opieka jest skomplikowana. Musimy brać pod uwagę długoterminową stabilność. Jej słowa zabolały, nie byłam krucha. Nie skończyłam żyć. Miałam sześćdziesiąt jeden lat, owszem, ale całe życie pracowałam jako nauczycielka, sama wychowałam syna po śmierci męża i nadal udawało mi się utrzymać dach nad głową. Nie proszę o jałmużnę, powiedziałam cicho. Proszę o szansę. Zgodzili się rozpocząć proces oceny, ale był on niekończący się. Sprawdzanie przeszłości, testy psychologiczne, inspekcje domowe. Chcieli wiedzieć, co jem, jak śpię, ile kroków zajmuje mi dotarcie do skrzynki pocztowej. To wydawało się mniej jak udowadnianie miłości, a bardziej jak sądzenie za nią. Każdego dnia po testach wracałam do szpitala. Adam stawał się coraz silniejszy. Na jego policzkach znów pojawił się kolor, a jego maleńkie paluszki owijały się wokół moich. Ilekroć dotykałam jego dłoni przez łóżeczko, pielęgniarki zaczynały nazywać mnie babcią Wandą. Nie poprawiałam ich. W głębi serca już nią byłam.
Pewnego wieczoru, gdy siedziałam przy łóżku Adama, zatrzymał się obok mnie starszy ksiądz. Nazywał się ojciec Tomasz. Od dziesięcioleci odwiedzał pacjentów. Jego głos był łagodny, ale pewny. Ma pani dobrą twarz, powiedział. To dziecko musi to czuć. Uśmiechnęłam się słabo. On jest powodem, dla którego teraz się budzę. Ksiądz skinął głową. Wie pani, czasami Bóg nie wybiera najsilniejszych żołnierzy. Wybiera tych, którzy już zostali złamani, bo wiedzą, jak odbudować innych. Tej nocy wróciłam do domu i wysprzątałam każdy kąt. Wymieniłam zasłony, naprawiłam pokój dziecięcy, który Piotr i Justyna kiedyś planowali, ale nigdy nie skończyli. Bolało dotykanie starych zabawek, widzenie pisma Piotra na ścianach, ale to też mnie leczyło, kawałek po kawałku. Tydzień później przyszła pracownica socjalna. Rozejrzała się, robiąc notatki. Sprawiła pani, że to miejsce znów tętni życiem, powiedziała. Uśmiechnęłam się. To dlatego, że czeka na kogoś małego i bardzo kochanego. Kiedy wychodziła, stałam przy oknie i szepnęłam do gasnącego światła. Trzymaj się, Adamku, babcia po ciebie idzie. Już nikt cię nie skrzywdzi. Było blisko północy, kiedy zadzwonił telefon. Właśnie skończyłam składać ostatnie z nowych kocyków Adama, małe niebieskie z nadrukowanymi chmurkami. W domu panowała cisza, przerywana tylko tykaniem kuchennego zegara i szumem wiatru w klonach na zewnątrz. Kiedy zadzwonił telefon, prawie nie odebrałam, ale coś głęboko w środku kazało mi to zrobić. Pani Kowalska. Głos po drugiej stronie był zimny i rozważny. Natychmiast go rozpoznałam. Justyna. Przez sekundę nie mogłam oddychać. Gdzie jesteś? Zapytałam, ściskając telefon tak mocno, że pobielały mi kostki. Gdzie jestem, to nieważne, odpowiedziała. Masz coś, co należy do mnie. Przełknęłam ślinę. Chodzi ci o Adama. Z linii dobiegł niski, pozbawiony humoru śmiech. Myślisz, że możesz go zatrzymać? Myślisz, że możesz mnie wymazać z obrazu? To dziecko to mój bilet, Wanda, do wszystkiego, co Piotr mi był winien i jeszcze więcej. Poczułam, jak serce wali mi w piersi. Prawie go zabiłaś, Justyno. Wrzuciłaś własne dziecko do jeziora. Warknęła, jej głos ostry jak potłuczone szkło. Nic nie wiesz. Myślisz, że chciałam tego wszystkiego? On miał umrzeć z Piotrem. Tak było czyściej. Bez pytań, bez sądu, bez litości. Ręka mi zadrżała, ale utrzymałam głos opanowany. Potrzebujesz pomocy, Justyno. Oddaj się. To koniec.
Koniec, syknęła. Będzie koniec dopiero, gdy dostanę to, co moje. Masz dwadzieścia cztery godziny, żeby mi go przywieźć. I nawet nie myśl o dzwonieniu po policję. Zrobisz to, a ja dopilnuję, żeby prawda nigdy nie wyszła na jaw. Potem się rozłączyła. Przez dłuższą chwilę stałam zamrożona, wsłuchując się w ciszę na linii. Ręce mi się trzęsły, ale nie ze strachu. Coś we mnie się zmieniło. Smutek, który mieszkał we mnie od śmierci Piotra, stwardniał w determinację. Wzięłam głęboki oddech i wykręciłam numer detektywa Kamińskiego. Kiedy odebrał, opowiedziałam mu wszystko, słowo w słowo. Nie brzmiał na zaskoczonego. Czekaliśmy, aż się odezwie, powiedział. Możemy zorganizować kontrolowane spotkanie. Przez cały czas będą w pobliżu funkcjonariusze. Zawahałam się, patrząc na zdjęcie Piotra na ścianie. Jego uśmiech był taki żywy, taki ufny. Jeśli to jedyny sposób, żeby to zakończyć, wyszeptałam, to jestem gotowa. Detektyw podał mi lokalizację, magazyn niedaleko jeziora Błysk, to samo miejsce, w którym wszystko się zaczęło. Resztą się zajmiemy, powiedział. Pani musi tylko odegrać swoją rolę. Tej nocy nie spałam. Siedziałam przy łóżeczku Adama, obserwując delikatne unoszenie i opadanie jego małej klatki piersiowej i obiecałam mu cicho. Jutro to się skończy. Dla twojego ojca, dla ciebie. Następnego wieczoru powietrze było cięższe niż zwykle, gęste od tego rodzaju ciszy, która ostrzega, że coś się zaraz wydarzy. Policja przygotowywała się od godzin. Detektyw Kamiński zamontował mały mikrofon pod kołnierzem mojego płaszcza. Jego ton był spokojny, ale stanowczy. Niech pani z nią rozmawia jak najdłużej, powiedział. Będziemy w pobliżu, ale potrzebujemy jasnego przyznania się, zanim wkroczymy. Skinęłam głową, starając się zignorować drżenie rąk. Moje ramię wciąż bolało od zimna, ale myśl o Adamie bezpiecznie śpiącym w szpitalu dodawała mi sił. Dam radę, wyszeptałam. Kiedy dotarłam do starego magazynu nad jeziorem Błysk, słońce już zaszło za drzewa. Budynek stał częściowo zawalony, okna wybite, a jego zardzewiały dach jęczał pod naporem wiatru. Zaparkowałam samochód i weszłam do środka. Powietrze pachniało kurzem i benzyną. Justyna? Mój głos odbił się echem, cienki i niepewny. Z cienia wysunęła się postać. Justyna podeszła do przodu, jej twarz ukryta pod kapturem, ale rozpoznałam jej oczy. Dzikie, bezsenne, zdesperowane. Przyszłaś sama, powiedziała, opuszczając kaptur. Dobrze. Obawiałam się, że mogłaś nabrać sumienia. Nie przyszłam po ciebie, odparłam cicho. Przyszłam po Piotra i po prawdę. Jej śmiech odbił się od ścian, pusty i gorzki. Prawda? Nie rozpoznałabyś prawdy, nawet gdyby cię utopiła. Myślisz, że twój syn był jakimś świętym? Zostawił mnie z niczym, niczym poza długami i wstydem.
To nieprawda, powiedziałam. Kochał cię. Pracował do upadłego, żeby ci wszystko zapewnić. Miłość nie płaci rachunków, warknęła. Myślisz, że nie widziałam dokumentów, które ukrywał? Polisy ubezpieczeniowe na jego nazwisko, testament, który wszystko oddawał jakiemuś nienarodzonemu dziecku? Planował mnie zostawić, Wanda. Chciał zabrać wszystko i zacząć od nowa. Kawałki układały się w całość, ostrzejsze niż szkło. Więc go zabiłaś, wyszeptałam. Jej oczy błysnęły. Nie zabiłam go. Dopilnowałam, żeby los wykonał swoje zadanie. Podeszła bliżej, wyciągając mały pistolet z kieszeni płaszcza. Puls łomotał mi w uszach, ale nie ustąpiłam. Przecięłaś hamulce, powiedziałam cicho. Chciałaś, żeby to wyglądało na wypadek. Wargi Justyny zadrżały. Pół uśmiech, pół przyznanie. I zadziałało, prawda? Dopóki ty wszystkiego nie zrujnowałaś. Zrujnowałam? Zapytałam drżącym głosem. Wrzuciłaś własne dziecko do jeziora. Jej szczęka się zacisnęła. Tego nie planowałam, spanikowałam. Nie mogłam pozwolić mu żyć. Był dowodem na to, że Piotr mi nie ufał, że wszystko, co posiadał, trafi do tego dziecka, do niego, zamiast do mnie. Moje serce pękło na widok kobiety, którą się stała, ale nie czułam litości. Nie zasługujesz na niego, powiedziałam. Nie zasługujesz na nic z tego. Jej ręka zadrżała, gdy podniosła broń. Powinnaś była się w to nie mieszać, Wanda. Przycisnęłam dłoń do maleńkiego nadajnika ukrytego pod kołnierzem. Chyba nie jestem dobra w trzymaniu się z daleka. Zanim zdążyła odpowiedzieć, rozległ się jeden strzał. Ból przeszył mi ramię, powalając mnie na ziemię. Świat się rozmył. Dźwięk krzyków, ciężkie buty walące o podłogę, błysk czerwonych i niebieskich świateł przecinający ciemność. Kiedy otworzyłam oczy, detektyw Kamiński był obok mnie, uciskając moją ranę. Wszystko dobrze, powiedział stanowczo. Koniec. Złapaliśmy ją. Justyna leżała na ziemi, zakuta w kajdanki, krzycząc, gdy funkcjonariusze ją odciągali. Jej głos odbijał się echem, wściekły i pusty. Myślisz, że wygrałaś, starucho? Myślisz, że to czyni cię bohaterką? Zamknęłam oczy, ból przechodził w wyczerpanie. Nie, wyszeptałam. To czyni mnie tylko babcią. Szpitalny sufit wyglądał tego ranka łagodniej. Może dlatego, że żyłam, by go zobaczyć. Kula ominęła wszystko, co ważne. Czyste szczęście, powiedział lekarz, ale rekonwalescencja będzie powolna. Moje ramię pulsowało za każdym razem, gdy się poruszyłam. Mimo to, kiedy przynieśli Adama, cały ból zniknął. Był owinięty w jasno-żółty kocyk, jego mała klatka piersiowa unosiła się i opadała w równym rytmie. Jego malutka rączka sięgnęła po mój palec, a to wystarczyło, bym się rozpłakała.
Detektyw Kamiński odwiedził mnie następnego dnia. Niósł teczkę i to samo zmęczone spojrzenie, jakie mają wszyscy policjanci po zbyt wielu nieprzespanych nocach. To oficjalne, powiedział. Justyna już nikogo nie skrzywdzi. Postawiono jej zarzuty morderstwa pierwszego stopnia, usiłowania morderstwa, oszustwa i spisku. Nagranie uchwyciło wszystko, czego potrzebowaliśmy. Skinęłam głową, ogarnięta ulgą. A Adam jest bezpieczny. A ponieważ jest pani jego jedyną żyjącą rodziną, sąd działa szybko. Ośrodek pomocy rodzinie popiera pani roszczenie o opiekę. Tej nocy nie mogłam spać. Obserwowałam Adama przez przezroczystą ściankę łóżeczka. Każdy jego maleńki oddech przypominał mi, jak blisko byliśmy jego utraty. Myślałam o Piotrze, o tym, jak zasypiał na kanapie po późnych zmianach, o tym, jak rozświetlał się, mówiąc o zostaniu ojcem. Szepnęłam w półmrok. Ma się dobrze, synku. Możesz już odpocząć. Tydzień później zostałam wypisana ze szpitala. Ojciec Tomasz i pielęgniarki pomogli mi wrócić do domu. Ściany wciąż pachniały farbą po odnowieniu pokoju dziecięcego, teraz w pełni gotowego na dziecko, dla którego był przeznaczony. Dwa tygodnie później sala sądowa wydawała się zimna, ale jasna. Sędzina, kobieta o stalowo-szarych włosach, przejrzała gruby stos papierów przed sobą. Pani Kowalska, powiedziała, wykazała pani niezwykłe poświęcenie w nadzwyczajnych okolicznościach. Niewiele jest nam dane oglądać taką odwagę i taką miłość. Moje serce biło mocno. Ze skutkiem natychmiastowym przyznaje się pani pełną i stałą opiekę nad małoletnim, Adamem Kowalskim. Uderzenie młotka sędziowskiego i tak po prostu koszmar się skończył. Płakałam głośno, bez zahamowań, a łzy niosły ze sobą miesiące strachu i żalu. Po rozprawie detektyw Kamiński uścisnął mi dłoń. Nie tylko uratowała pani tego chłopca, powiedział. Uratowała pani także pamięć o jego ojcu. Kiedy niosłam Adama z gmachu sądu, powietrze pachniało wiosną po raz pierwszy od dawna. Światło słoneczne dotknęło jego twarzy, a on zmrużył oczy, zanim ziewnął. Życie zaczynało się od nowa. Kruche, czyste, ale prawdziwe. Tej nocy, kołysząc go do snu, szepnęłam: jesteś już bezpieczny, maleńki. Oboje jesteśmy i bez względu na to, co życie nam rzuci, nigdy cię nie puszczę. Lata po procesie toczyły się powoli, jak delikatne przewracanie stron w książce, której nikt nie spodziewał się skończyć. Życie stało się cichsze, łagodniejsze, pełne małych cudów, które przypominały mi o wszystkim, co przeżyliśmy. Adam rósł w siłę z każdym dniem. Jego włosy ściemniały jak u Piotra. Jego śmiech wypełniał dom, a jego pierwsze słowo nie brzmiało mama ani mleko, brzmiało babcia. Dźwięk ten roztopił mnie za każdym razem. W wieku sześćdziesięciu trzech lat odkryłam, że uczę się żyć na nowo. Nie dla siebie, ale dla niego.
Stworzyliśmy razem rytm. Poranki z naleśnikami w kształcie gwiazd. Popołudnia w ogrodzie, wieczory z kołysankami, które niosły ze sobą zarówno pocieszenie, jak i pamięć. Czasami patrzyłam na jego twarz, kiedy spał, i widziałam ślady Piotra, tę samą delikatną linię szczęki, ten sam sposób, w jaki marszczył brwi w głębokich snach. Każdy kamień milowy wydawał się zwycięstwem. Jego pierwsze kroki przez salon, jego pierwszy dzień w przedszkolu, jego pierwszy rysunek nas, krzywa postać z patyków z białymi włosami, trzymająca małego chłopca pod dużym żółtym słońcem. To ty i ja, powiedział z dumą. Od tamtej pory trzymam go przypiętego do lodówki. Detektyw Kamiński i ojciec Tomasz nadal często nas odwiedzali. Kamiński stał się jak rodzina. Zawsze przynosił Adamowi małe samochodziki zabawki i opowiadał mu historię o najodważniejszej babci z nadbłysku. Pani Elżbieta też wpadała, by tylko nas sprawdzić. Zawsze przypominała mi, żebym brała witaminy i odpoczywała, kiedy tylko mogę. Byli rodziną, której nie wiedziałam, że wciąż potrzebuję. Co roku, w urodziny Piotra, jeździliśmy z Adamem nad jezioro, to samo jezioro, gdzie wszystko się zaczęło i gdzie wszystko się zmieniło. Przynosiliśmy białe lilie i delikatnie kładliśmy je na wodzie. Dla taty, mówił Adam. Jego głos był cichy, ale pewny. Zawsze kiwałam głową, zbyt wzruszona, by odpowiedzieć. Pewnego roku, kiedy miał pięć lat, zapytał: Babciu, dlaczego tu przyjeżdżamy? Wzięłam go za rękę. Bo to jest miejsce, gdzie twój tata w pewnym sensie cię uratował. To jest miejsce, gdzie miłość odmówiła śmierci. Długo patrzył na wodę, jego mała twarz była pełna zdumienia. Potem się uśmiechnął. Więc to jest szczęśliwe miejsce, prawda? Uśmiechnęłam się przez łzy. Tak, kochanie, bardzo szczęśliwe miejsce. Tej nocy, po tym jak zasnął, usiadłam przy oknie, obserwując odbicie księżyca na jeziorze. W domu panował spokój, wypełniony cichym szumem życia, czymś, co myślałam, że straciłam na zawsze. Otworzyłam stary dziennik Piotra, teraz wytarty i wyblakły, i przejechałam ręką po ostatniej stronie. Udało ci się, mój chłopcze, wyszeptałam. Twój syn jest bezpieczny, jest kochany, a ja też odnalazłam spokój. Wyłączyłam lampę i spojrzałam jeszcze raz na Adama śpiącego w sąsiednim pokoju. Moje serce wezbrało czymś głębszym niż duma, czymś w rodzaju łaski. Jeśli kiedykolwiek straciłeś wszystko i pomyślałeś, że jest za późno, by zacząć od nowa, mam nadzieję, że zapamiętasz to. Czasami druga szansa nie przychodzi dla ciebie, przychodzi przez ciebie.
A kiedy to się stanie, odkryjesz, że miłość, ta prawdziwa, nie kończy się tragedią. Zaczyna się na nowo z nadzieją. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, podziel się nią. Zostaw komentarz. Powiedz nam, skąd oglądasz. Ponieważ takie historie, historie o przetrwaniu, miłości i wierze, zasługują na to, by je usłyszeć, zapamiętać i przekazać dalej. Subskrybuj nasz kanał Dziennik Emocji, aby nie przegapić kolejnych opowieści o życiu, które pisze najbardziej niezwykłe scenariusze.